Kurwa, jak Bear Grylls. Do chuja. Nie wkurwiajcie widzowie. Ciężki temat, kurwa, to stron. Jakby zbiec. Kurwa, idziemy zwiedzić bunkier.
O kurwa.
Konstrukcja taka nie za bardzo, ta mi się podoba, to nie bardzo mi się ona podoba. Jeszcze jak tu byśmy stali, to może byśmy przeżyli, kurwa. I tu pierdolnęło tako wszystko. Tam worki śmieci, kurwa, co za syfiarze.
No, to będzie Krzycha filmik, bo będzie dużo gadał. <laughs>
Nawet jebalnik tutaj sobie zrobili. Ale kurwa, kondoniarze jebane.
Bez kitu.
Ja pierdolę. I tu. Kurwa, oni tu codziennie się jebił, ty. Ale to? O, i papier nawet, żeby wytrzeć, kurwa.
Żeby... Szukają sobie smaczka.
Nagie. Kurwa.
Pa, pociski po kulach, kurwa.
Człowieku. Tutaj, kurwa, ten. Pasztetowo.
<laughs>
<laughs> Jedli, kurwa. Na froncie.
O, coś kurwa zjebało się.
Mur beton, kurwa, beton. Wszystko było. Teraz kurwa nie ma nic. Wszystko zabiera ten PiS pierdolony. Nic.
Wu-Tang.
Idziemy, kurwa. To są lepsze bunkry, idziemy na lepsze bunkry.
Widzowie. Wujaszek pierwszy, wujaszek drugi się wpierdala. <laughs> I wpierdala dosłownie. <laughs>
Jesteśmy.
Jesteśmy. <laughs> Na miejscu w pizdu. Ty, tutaj to ja jeszcze nie byłem.
Nie, jak to też. Nie byli to tu?
Kurwa, ty, przyciskać się.
Ja to nie lepiej tymi większymi wejść.
Co?
Nie lepiej tymi większymi to wejść.
Gdzie większe? Kurwa, to i tak wyzwanie, ty. <laughs> Bez kitu to też są. Kurwa, to ledwo też się prawie że trzyma. Ostro. Kurwa. To teraz na górę, widzowie. <laughs>
Kury.
Co tam?
A tam o, da się wejść dalej? Za tą dziurą?
Gdzie za dziurą?
No tu masz dziurę zarośniętą i tam dalej jeszcze stoi chyba.
Ty, nie wiem. A my byliśmy chyba tam i ten, i tam było coś. Kurwa, ile to musiało być tego, że wypierdoliło. <laughs> Tako. <laughs> Nie?
To jeszcze w miarę czysto.
Gdzie tu?
Mhm. To może tutaj nie ruchają.
<laughs> Ktoś syrał albo szczał tu. <laughs> Papieżak. <laughs> Ty kurwa, widzę, że będzie zajebiście. Te same papieżaki, kondony i te inne. <laughs>
Dobrze malowali na froncie.
Turu, tu. Ale pa jakie rzeźbienia, kurwa, jakby, nie wiem. Dziwne takie.
Tu to nie byliśmy chyba, nie?
Tutaj to nie, bo my jak byliśmy raz tutaj, to z góry widzieliśmy to. Cyka, cyka, o.
To ciekawe, kurwa, nie da się
Ten kurwa.
Za gruby już, kurwa, no. Jak chuj to tu jest?
Zajebane no.
A chuj, to kurwa.
Możesz nagrać dla widza, ja ci podam.
Piaskownica będzie, kurwa.
<laughs> Podałem ci kamerkę tu. O kurwa.
Ja już nie spierdolił tu. O, patrzcie widzowie. Piaskownica w środku. No. O, takie skosy. Trzymaj, Tori.
O Jezu. Krzycho już wypatrzył, kurwa. Przejażdżka na koniu.
Się ruchają tylko. Dobra.
Co, leci może na tego Panzerfaustera? Tędy dawaj.
I to tutaj już?
No?
Można na niego wejść?
Tak. Na samym czubku będziemy.
No, do środka wejście.
Do środka nawet, bo z boku jest wejście.
Co ty gadasz?
O kurwa. A tędy? Tutaj, o, tylko ścieżka tamtąd, z powrotem. <clears throat>
Daleko do niego?
O tu. Kurwa, górki. Ciekawe, co pod tymi górkami jest.
Ten wzbroniony i otwarty center.
Tylko bez działa, nie?
On tylko sam tak jakby. Tak lata był.
No.
Z dziurkami.
Kurwa, głębokie. Z 10 metrów ma, widzowie. Co tu, kopuła?
No i żuberek.
<laughs>
Pijany był na froncie.
Kurwa, przepaści. I takie cusie. Napierdalali przez to. <laughs>
Nie.
A ci siedzą. Nie wpadnij, kurwa.
Ostro libacji w armacie, kurwa.
Co wy tam wariaty pijecie tyle?
No, pije do wariatów. Gada. <laughs>
Piją wariaty tam na dole. Zaraz wam
Jeden, drugi. <laughs>
Ja mam
Drabinką? No, ty szalony. Ja to na pewno nie.
Krzywo tam.
Drabinką, to nie jak tam kurwa. Weź, bo zaraz Krzychu to zacznie kurwa kombinować. <laughs>
Nie zszedłbym stąd nawet, kurwa, tam na dół, się spierdoli.
Halo? Halo?
Pijesz trochę?
<laughs> Może fajka pochcesz?
Ja i wyglądi?
<laughs>
No, idziemy, kurwa. Człowieku!
Komarów nie ma?
Strzelec działa. Kurwa, pum.
O, na dół idziemy?
Mhm.
Do kanału?
No żeby bateria nie jebał mi. A ty masz tu baterię.
A tu w ogóle ta dziura jest, jak na dół się schodziło, pa. No.
Jaka dziura? Ale to przejście przecież nie.
Czy nie? Ty kurwa, nie widzę.
To nie dziura, kurwa, to mokre, ktoś naszczał.
A masz w telefonie ten?
Co? Co? Widzisz Krzychu?
Mhm. Nie można włączyć latarki, ty. Ja pierdolę.
A tu co? No tu jaka dziura, kurwa, wyjebana.
Dawaj, Krzychu, poświecę ci. <laughs>
Dawaj, tu i schodzimy tutaj.
Kurwa, ja tu głowę tak nisko. <laughs>
Tu dawaj, do tej dziury. Skakujemy? I to można iść, no kurwa.
A bo to jest chyba wylot tych pocisków z tego Panzerfaustera.
Ale tam dziura? To nie ma dziury.
Czyli chuj wie czego.
Tu jakieś kurwa magazyn, tam magazyn kurwa był.
A tak to wygląda od dołu.
No wiesz, coś piszczało.
Szczury to na pewno tu łażą. Żeby się nie wpierniczyć w dziurkę to.
Ale odwrócenie.
A bo tu są te stanowiska strzelnice. Czy?
Odwrócenie żelaza, ale kurwa to nie można.
<laughs> I napierniczali stąd.
Moja dziura.
<laughs>
Już tutaj rozkminiłem, co to za dziura, kurwa.
Czuję tu opętane miejsce. Człowieku, tam kości leżą.
Kogoś.
Głowy świeże.
I żołnierze, kurwa.
Pan, mówiłem, kości leżą. Jesteśmy w tunelu, metro, kurwa.
Metro? Co ty gadasz?
2033.
Ty ostro.
Jakiś kurwa wjeździk. Ale mieli zajebiste podjazdy, kurwa, zabudowane.
Tam opętane miejsce.
Opętane miejsce.
Specyficzne bardzo.
A to tutaj to chyba te cegiełki zapierniczone, czy nie? No. No kurwa. Cyk.
Ale miękkie podłoże, kurwa, nie?
Bo to z piasek się usypał, wiesz? Już.
Toż to kurwa beton, kurwa, skruszony.
Będę skruszony w piasek z powrotem? <laughs>
No się rozdzieliło, kurwa.
Pierdolamy do takiego bunkru. <laughs> Znaczy chłopaki już są.
Jakie to potężne baby, wszystko jest tutaj. Jeszcze druty wystają. Komarek tu lata. Szczelina ostra. To chyba z płotu jeszcze jakiegoś. Halo?
Kurwa, myślałem, że strzykała, ale...
<laughs> Strzykawa leży?
Kurwa, podpaski, ja pierdolę.
Podpaski? I są wujaszki. O. <laughs>
Tu idź tam dziurę.
Idź tam dziura.
Wejdź tam.
A no, bez kitu.
Nie, ale to płytko.
Ale jest. Tu to pewnie... O kurwa, jaki drut. Wystający w pizdu.
A tam jakąś armatkę czy coś tutaj po schodach.
Kurwa, prawie palce żem rozpierniczył. Nie wiem. <laughs>
Gdzie poszedł?
A nie wiem, gdzieś tam poszedł. Ładnie tu. No a tu kolejne wejście. Podwójne. <laughs> Admin. <laughs> Ciekawe, o jakiego admina chodziło. Ostro. Kurwa, druty wystające w pizdu. Witam.
Dzień dobry. Tak?
O, ile komarów.
Co, komary znaleźli? <laughs> Popisali? Bielsko-Biała. <laughs>
No ściany tam mamy.
Co idzie? <laughs> Komora gazowa.
Aż tu łóżko, kurwa, stało.
Tu łóżko stało.
<laughs> Szybciej jak komora gazowa wygląda.
Piętrowe jeszcze. I starych stało.
Komora gazowa była i to. Nie wiem, co kurwa gazowało.
Lecimy na kolejne miejscówę. Panowie. Prowadź. A co, lecimy tam dalej, czy jedziemy tam do lasku na te?
Jak uważasz.
Dobra. Widzimy się zaraz, za chwilę. <laughs> A tutaj mamy sobie takie coś. <laughs> Rozjebunda taka. Pizdu. Ale zaraz tu obok. Wyjściowa. Będzie. Co, w sumie tam tylko ta wieżyczka.
No to tak jakby nawet nie wieżyczka, kurwa. Chuj by po chuj to w ogóle było.
<laughs>
Nawet nie było gdzie amunicji, kurwa, popatrzcie. Dobra, idziemy.
Wrota jakieś byli. Kurwa, do pomieszczenia to jakieś chyba zbrojownia, magazyn, do magazynowania czegoś było. Tu to samo. Większe o wiele. Na pewno jakieś bombki trzymali. Jeszcze napiski. Białoruskie, rosyjskie zostały. No i tu też malutkie pomieszczonko, tak jak na początku. <laughs> Jaki kurwa huk to właśnie. Ulalala. Witam. <laughs>
Witamy na szczycie góry Skobla.
I takie to widoczki. <laughs> Spoko nawet, nie? Dobra, kończymy to. Siema.
A widzowie. W familiadzie, kurwa, jeszcze.
<laughs> Jak w familiacie. <laughs> Nara.